Cześć kochani, z tej strony Madzia, czyli wasza Kawaii Brunet. Jestem świeżo po Magnificonie, niedawno wróciłam, dopiero co położyłam Aleksandra spać. Jest okropnie gorąco, do tego duszno, dlatego się świecę, nie miejcie mi tego za złe. Chciałam od razu zrobić ten filmik, bo bałam się, że nie będę miała na to czasu w tygodniu. Trochę rzeczy kupiłam. Większość to rzeczy, gadżety z Sailor Moon, dlatego myślę, że fani tego tytułu będą zadowoleni. Nie będę tutaj pokazywała zbyt dużo filmików czy zdjęć, bo przyznam szczerze, że w tym roku nie robiłam, nie kręciłam aż tak dużo. Nie chciało mi się chodzić z telefonem w ręce. Byłam z moją siostrą, była ze mną moja młodsza siostra w tym roku. Ona nie, to w ogóle nie są jej klimaty, dlatego bardzo zależało mi na tym, żeby spędzić z nią czas, żeby jej pokazać pewne rzeczy, żeby coś jej wytłumaczyć, dlatego bardziej skupiałam się na siostrze niż na kręceniu. No dobra, nie przedłużam, więc pierwszą rzeczą, jaką kupiłam, jest taka mała poduszka i tutaj mamy Outer Senshi i bardzo mi się podoba grafika, czyli grafika Sailor Moon Crystal sezon trzeci. Mamy tutaj oczywiście Sailor Uranus, Neptune, Sailor Chibi Moon, Saturn i Pluto. I jest to poduszka dwustronna i to, co jest najlepsze, to, że można ją ściągnąć i wyprać. Niektóre takie podusie są jakby zaszyte na stałe i potem niestety ciężko się je pierze. No dobra, kolejna rzecz. Kolejną rzeczą jest taki plakacik z uroczymi jednorożcami i ja go zalaminuję, żeby mi się nie zepsuł. Uważam, że jest słodki. Więcej miałam już nie kupować plakatów, ale ten musiałam. Więc jest ten plakacik. Zaraz będzie kolejna rzecz. Następna rzecz to moje ukochane truskawkowe poki i kupiłam dwie paczki i jedną zjadłam z siostrą na miejscu. Następna rzecz to taka przewieszka, kotek jako makaronik, w takim stylu kawaii właśnie. Tutaj jest strona połyskująca, błyszcząca, a tutaj matowa. Kolejna rzecz to podkładka pod myszkę. Ta jest taka, wiecie, nie jest twarda, też Sailor Moon.
I kolejna rzecz, to tutaj sobie sięgnę. To też jest podkładka, tylko ona już jest twarda, usztywniona. O, teraz widać, ona tak połyskuje, ma taki perłowy połysk, o. Tak mieni się takimi drobinkami, błyszczy. Bardzo mi się podoba. Jest śliczna. Kupiłam dwie podkładki, ponieważ bardzo mi się zużywają te podkładki. I te chyba zachowam sobie na później i na razie będę używała tej pierwszej. Kupiłam też słodycze japońskie, tylko jedną paczkę takich cukierków w kształcie kwiatu wiśni. I z tego co czuję, myślałam, że one są twarde, ale to jest jak żelki. Jestem ciekawa, jak będą smakować i czy będą bardzo słodkie, czy raczej takie kwaśne. Kolejna rzecz to podkładka pod, no dla mnie pod kubek. Mam wciąż podkładki z Pepco, ale one się już bardzo zniszczyły i kupiłam sobie taką jedną łapkę. Przedostatnią rzeczą jest zeszyt z Sailor Moon. <laughs> Znowu Sailor Moon i to, co mi się podoba, to środek, czyli kartki. Tutaj mamy Lunę. Bardzo mi się podoba. I ostatnią, największą rzeczą, jaką sobie kupiłam, to taka, o chwileczkę, tutaj mi coś spada, to taka mega podkładka na biurko. O, Nekopara, czyli czokola i wanila. I tę podkładkę chcę mieć na toaletce, bo planuję właśnie zakup toaletki i na toaletce sobie położę właśnie tę podkładkę. Bardzo mi się podobało, było naprawdę super, świetnie się bawiłam, jestem wykończona. Myślę, że w przyszłym roku też się pojawię, ale tego nie wiem, jak zwykle na 100%. Zakupy uważam za udane, to jest to, co chciałam kupić. Powiem Wam, że w tym roku kupiłam mniej takich pierdół, w ogóle nie kupowałam przypinek, nie kupowałam innych zawieszek, plakatów. Skupiłam się na tym, co naprawdę mi się spodobało, jestem zadowolona, dlatego zostały mi jakieś <laughs> pieniądze na to, żeby sobie kupić jeszcze coś innego przez internet. Bo niektóre rzeczy tam były tanie, znaczy tańsze niż w internecie, ale większość niestety jest droższa i dlatego bardziej moim zdaniem opłaca się i tak kupować w internecie. No dobra, to wszystko jeżeli chodzi o zakupy. Tu Wam pokażę gdzieś jakieś zdjęcia, jakie zrobiłam. Na początku pogoda, jak jechałam, była w porządku, było trochę, trochę chmur. Później lało, jak stałam w kolejce, w ogóle w kolejce po bilety stałam razem z chłopakiem i z siostrą ponad godzinę, bardzo długo, ponad godzinę, a kolejka ciągnęła się aż do parkingu, olbrzymia kolejka.
Więc swoje wystałam, a w środku już mi się nie chciało kręcić, tak więc patrzcie, jest tylko kilka zdjęć, na pewno gdzieś w internecie znajdziecie pełne relacje. To wszystko ode mnie, dziękuję za oglądanie, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!